Cześć wszystkim, z tej strony Ninjago Games. Witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Chcę powitać jak i zarówno tych, którzy są nowi i którzy są stari, po prostu dołączyli. Tak, na początku chcę powiedzieć, że ten kanał będzie tylko z gier dla dzieci, dla młodzieży i dla osób starszych. Dla dzieci to coś tam wymyślę. Dla młodzieży no to będą takie jakby gry Lego, a dla osób starszych no to niestety na razie nie mam jeszcze kasy, więc na razie nie mogę nic kupić. I myślę, że tak w połowie lutego już coś będzie na moim kanale dla osób starszych. Moje główne konto to Kai Ninjago. Jeśli ktoś bardzo, ale to bardzo lubi Lego, na przykład ciekawostki, recenzje, jakieś takie nowości z Lego, to zapraszam. Link w opisie. Przygotowałem już plan na nagrywanie gier. W niedzielę będą gry dla dzieci, w czwartek i w piątek będą takie gry dla młodzieży, a w sobotę to będą gry dla starszych, no ale na razie nie mam kasy, więc na razie, no wiecie, nie? Na razie nic nie mogę kupić. No ale tak jak mówiłem, w połowie lutego już na pewno coś będzie. Dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że rozwiniemy ten kanał. No i co? I do zobaczenia.